Gdzie są moje płyty? Mama je wyrzuciła. A skarbonka gdzie jest? Mamo, co ty robisz? Jaka mamo? Chcesz mnie wkurzyć? O, przepraszam, Katia. Mama znowu posprzątała mój pokój, nie mogę niczego znaleźć. Kumasz? Moja też mnie wnerwia. Jak ja będę matką, to nigdy nie zrobię czegoś takiego. Wierzę ci. I co ja pocznę bez moich płyt? Nie mogę bez nich żyć.
Mogę pobrać dowolne utwory.
Nie ściemniasz? Powiem ci, jakie mam ulubione piosenki.
Dobrze.
Masz. Bez tych piosenek prywatka jest niemożliwa.
Tak, cóż, są stare. Nikt nie słucha tych piosenek od 10 lat.
Szukaj piosenek. Ta, Leo, szukaj piosenek, ja muszę porozmawiać z Amelką.
Robi się.
Jak myślisz, może zaproszę mojego chłopaka na ten piknik? Chłopaka? A co z tatą? Jakim tatą? A, mój tata. Nie dowie się, jest na działce. To nie jest dobry pomysł. Bo co? Nie spodoba mu się mój strój, tak? Wolę babski wieczór. Jest twój absztyfikant. Mój co? No, Leo, twój chłopak. Mamo, zgłupiałaś? Znowu mnie tak nazwałaś. Wymsknęło mi się. Moja mama też tak mówi. A, rozumiem. Zawsze patrzy na ciebie w ten dziwny sposób. Może przestańmy o tym mówić. Dziewczyny, myślałam, że musimy posprzątać przed prywatką. Po kiego grzyba zrobimy to na podwórku. A jak ktoś będzie chciał wejść do środka? W środku jest brudno. Jęczysz jak moja matka. Posprzątamy po wszystkim. A, nie zmusisz mnie. Zrobimy to szybko? Nie. I wynocha z mojego pokoju już.